Siema, siema, z tej strony xetrog i witam w kolejnym odcinku z Cywki. I plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że gdyby dobrze poszło, to sklepalibyśmy Amerykańców. A jeżeli by poszło źle, to przegramy kampanię. Więc może pójdzie dobrze. Nadzieja w tym, że pójdzie dobrze. I tak, jak to osiągnąć? Na pewno trzeba więcej wojska. Tutaj widzę, że w Nowym Orleanie już mam ciekawą gromadkę, ale brakuje mi bombard. Ja kojarzę, że ja miałem trebusze, musiało się z nimi coś stać pewno. Przecież musiałem jakoś Francję zdobyć. Ale już się nie dowiemy tego nigdy, więc tak. Tutaj nasza galera na razie se czuwa. I to też. Ci rycerze też. Ci... Pomijać tury, nic się nie dzieje. Martwię się o tych Azteków i ich judaizm, bo bardzo sprawnie idzie im szerzenie go. Jak mnie pobiją, będę bardzo smutny. Bardzo smutny będę. Okej, osadnicy, nie pamiętam, gdzie ich miałem wysłać. <gasps> Ale tu mi zaraz ukradną barwniki. Czy stać mnie, by to zabrać? Nie stać mnie! A tu nie ma sensu kraść tych pól, bo są bezużyteczne. Kurczę. Dobra, to bierzcie se te gówno barwniki. Ja idę tam. Może kiedyś dotrę. Zobaczymy. W międzyczasie wreszcie pora na dzielnicę portową. Tutaj zobaczcie, plus 3 złota. Niesamowite. Benz. W La Rochelle to tak naprawdę nie wiem, co ja mogę zrobić. To jest dalej do dupy. To. Produkcja. No zróbmy ten amfiteatr dla beki. I tak nic lepszego nie możemy zrobić, więc chociaż niech ten amfiteatr będzie. Czy emisariusze, już kurczę, nie wiem, gdzie ich wysyłać. Amsterdam w sumie będzie spoko. Uuu, Amerykańcy założyli miasto.
Ujrzawszy gospodarkę nierynkową, lepiej zrozumiałam, co.
Aha, tu już co, mi nie pozwolą wejść? Czemu ja wszędzie taką dziwną produkcję mam? Czemu ja muszę 50 tur robić na jakieś rzeczy? Mając 17 produkcji? Żałosne. Żałosne. Co to jest? Kto te miasta zakładał? Du, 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 du. Dobra, dobra. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje u tych Azteków? Czemu tutaj jest jakieś małe wojsko, ale widzę, że tutaj Grecy też już pędzą nawracać Hattusę. Bardzo dobrze, niech oni walczą religijnie, bo to jest to, co jeszcze mi daje jakąkolwiek szansę na zwycięstwo. Aztecy się tutaj zbyt panoszą. Ja się boję, że wygrają religijnie ze mną, bo ta mapa jest bardzo duża. Znaczy, ta mapa jest bardzo mała, więc wygrana religijna jest bardzo prosta. Tutaj sobie zwiedzamy. Bardzo ładnie.
W Kandy możemy mieć dużo złota. Dużo złota chcę. 5 tur do bombardy. To oznacza około 6 do 7 tur do ataku na Anglię. Znaczy, że Amerykę. Ale strasznie kiepska oferta. Radku. Minimum 72. Nie, to tyle to ja w jedną turę zarabiam. Palcie gumę. Tu rycerze niech pędzą. Czy ja mogę coś ulepszyć ich teraz być może? Jest gdzieś ulepszenie rycerzy? Czy to już są czołgi potem? Chyba czołgi. Dobra, dajmy to uprzemysłowienie, bo chciałbym mieć zagłębie rury. Jeżeli nikt go jeszcze... Oj. Jesteśmy z powrotem. Zagłębie rury, jeżeli nikt go jeszcze nie wykorzystał. Mam nadzieję. Plus węgiel zawsze warto też mieć. Bo jakieś inne jednostki będzie można produkować. I zawczasu będzie można się przygotować. Fajne rzeczy. Super. No już tutaj Aztekowie wracają do Hattusy, bo dopiero co Grecy to usunęli judaizm i już idą, już idą. Quadrema se zwiedza. No właśnie, no właśnie. Judaizm. Proszę mi z tym uciekać. Że nie mam żadnej bombardy tutaj. Ile kosztuje bombarda? 1000? Na bro. Na bro. Majkop. Fence. Uniwerk. A Sołocha. Port. Plus 4! Plus 5! Nie no. Hell yeah. Hell yeah. Tak to ja mogę budować miasta. I plus 99 już mamy tutaj. Złota naturę. Wetam się, zamknij się, chłopie. Bo dosłownie cię zaraz zabijam. Zaraz cię zabijam. Się zaraz kończy się. Zaraz będzie koniec tego dobrego. Oho. Tutaj niebezpieczne rzeczy się dzieją. O, Grecja ma mały problem. Ale to nie mój problem. Tu czuwamy. Zaraz będzie bombarda. Bardzo dobrze. Oznacza, że zaraz będziemy klepać Amerykańców. Przebrzydłych. Tutaj jeszcze Benz. Teraz jak się poruszyć? Dobre pytanie. No jakoś tak. Taki gambit na razie. W Rouen zróbmy... Kurczę, ja katedrę, znaczy ja dużo wiary mam, ale chyba na religię to już za późno. Da, mogę tylko judaizm, no ale to co mi da? Biznesówka za... Nie chcę tego kamienia psuć, bo tutaj produkcja się przyda w tym mieście, więc chyba damy tutaj za plus 2 biznesową.
A w Paryżu uniwerek, bo już więcej armii tu nie damy rady. Się zastanawiam, czy to już jest moment. Aha, to już dupa. To już jest moment, kiedy mogę zaatakować USA. Jeżeli będę mieć tu bombardę, będę strzelać w Nowy Orlean. Mam piechotę, mam wieżę tą. Chyba ta. Chyba to jest moment, żeby USA zostało zmiecione z powierzchni ziemi. Tu dajmy tak, niech sobie czeka. W razie czego dwójka rycerzy, gdyby musiał super szybko w kotla reagować. Jeszcze tych kuszników mógłbym ulepszyć na tych dziadów i to chyba zaraz zrobię. Lepiej teraz niż później. Kurde, strasznie się boję tych Azteków. Dobra! Wypowiedz wojnę!
If I must choose between righteousness and peace,
Łe, łe, łe.
I choose righteousness.
Łe, łe, łe. Spoko. Pytam. Pytam się. Mocne słowa jak na kogoś, kto będzie zaraz bombardowany. Tu już mogę. <laughs> Benz. Poważna wygrana dzięki wieży oblężniczej prawdopodobnie. Mi się to bardzo podoba. Tu poważne porażki niestety, więc trzeba póki co oszczał. Boję się też tej dzielnicy. Tutaj moi kusznicy. Aha, nie odkryli nic, super. Tutaj czuwanko. Tu na razie nic nie można zrobić, bo nic nie można zrobić. A tu podejdziemy tak, żeby ten Nowy Orlean super szybko zdobyć. O, już jest oblegany, już po Nowym Orleanie. A to oznacza, że St. Louis to padnie w sekundę. No, oni tutaj nam nie zostają dłużni. No właśnie, właśnie, właśnie. No, kusznicy, już uciekamy. Kusznicy już do domu. Ale ten Nowy Orlean to widzę, że momentalnie pada. Nie ma w ogóle szans się utrzymać przeciw potężnej scytyjskiej armii. Oj, już? S? Dobrze, bo możemy z wieżą pędzić w kolejne miasto. Bardzo dobrze. Kropka, Scytia, kawaleria. No na razie do Kamionki, bo tutaj coś czuję, że front się może otworzyć zaraz nowy. Skoro nam tak dobrze idzie, to ja się trochę poczułem, nie będę ukrywał. Trochę się poczułem. Trochę będę zaraz klepać frajerów. Paleta jest nasza. Poważne porażki to poważne porażki. No, więc nie ma co.
No, oni tu nas będą bombardować. Niemiłe. Ja chcę ich tylko zabić, a oni mnie od razu chcą zabić. O, już. Już. Grecja, my jesteśmy ziomki, pamiętaj, bo my mamy wspólnego wroga, jakim jest Imperium Azteków. Potężny organizm. Zobaczcie, jak jest ogromne.
Człowiek nie stworzył zbyt wielu rzeczy.
Chyba tylko ja jestem większy. Benz, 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 Benz. Gdzie jest moja wieża? Bo ona jest kluczowym tutaj w tym pojedynku graczem. A te działa polowe to mogą to Saint Louis klepać. Tak o. A te działa polowe gdzieś tu. Podejdę tu, zobaczę, co tu się dzieje. Nic. No to dobrze. Będzie łatwo klepać. Cały czas poważna porażka. Tą bombardę też trzeba bliżej. Ej, w sumie, jeżeli mam tyle wiary i mam buddyjskich tych dzielnice, to gdybym zrobił gambit buddyjski, nakupywał buddyjskich misjonarzy tylko po to, by móc popsuć trochę judaizmowi plany. A póki co w Paryżu mogę to robić, więc czemu nie? Hell yeah. To jest mój plan na opóźnienie działań. Ja się tak łatwo nie dam. Ja się tak łatwo nie dam. Dawać więcej kawalerii. Czy ja stałem się... Tak, stałem się amsterdamskim tutaj szefem. S, okej, czyli Brazylia jest gdzieś tutaj. I oni też mają religię? A, bo to jest grecka religia, dobra, zaratuszanizm. Dobrze, to znaczy, że Grecja na swoim kontynencie cokolwiek działa. Bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy. Niech działają. I to, tu jest połączenie też. <laughs> He, he, he. Na przyszłość trzeba zapamiętać. Wieża pędzi. Proszę zostawić moją bombardę. Moje bombardieren. Tutaj trzeba podejść. Trzeba jak najwięcej celi potencjalnych dać dla AI. A tutaj mój rycerz będzie zwiadowcą moim. Aha, piramidy. Piramidów się zachciało. O, wy dziady. Kurde, ale do St. Louis nie wysłałem nikogo. To jest ten strateg genialny. Bardzo kusi mnie sklepać trochę kotla, ale... Nie no, bombardy nie mam, a działa polowe to za mało. Już nie mam dobrego frontu z tymi dziadami. Musiałbym najpierw Amerykę pokonać, by móc ich od północy klepać, bo przez te pustynie się przenosić to logistyka tragedia. Tak samo tutaj na takim małym kawałku. Nie, to bez sensu. No ale czemu Valletta tu podeszła? Przecież <laughs> sabotują mnie. Przecież ja muszę wieżę tutaj podczepić, żeby móc ten. Jak to? Większy damage zadawać. Przecież się powinno okazać, że oni zajmą to miasto i je zniszczą. I będzie koniec tego.
Tu jest jeszcze nowe. I tu jeszcze jakieś miasto jest. O kurczę, ta Ameryka nie jest aż taka mała. Nie jest taka mała. No i kurczę, wieżą nie mogę tu podejść, bo się dziady przecież musiały podejść. Oni też co chcą trochę frajdy. Działa polowe, bęc, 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 są czadowe, bęc, bęc, bęc. Duch buddyzmu został w nas po narodzie francuskim. Ej! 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 Co to ma być? Dobra, wypadł mi z tymi! Won stąd! Won! No nie... Hayley, nie będzie nam pluć w twarz. Ten. No. Judaizm. Zwiększyć produkcję. Ale ja jestem mądry, że ja wpadłem na ten pomysł z tym judaizmem i buddyzmem. Jezus, mój geniusz powinien być zbadany. Wręcz. Bombardiro crocodilo. Benz, Benz. Koniec tego. Łatwo. Easy. Bardzo łatwo, bardzo łatwo. Dobrze, tutaj badamy Knicati. Mam nadzieję, że już dalej nic nie ma, że to są ostatnie miasta amerykańskie. Że oni nie są aż tacy ogromni. A wieża pod Boston chyba, bo teraz Boston jest kolejnym największym miastem. Cóż za odcinek wojenny. Aha. Aha, pół mury se zrobili. Nie no.
Nasze wojsko
Natura człowieka.
O, nacjonalizm. Nacjonalizm jest w tej gierce fajny, bo daje tożsamość narodową, która jest fajna. Proszę bardzo. Benz. A mój buddyjski team pędzi teraz do Kamionki. Buddyjski team. I gdzie? I do Filadelfii. Pozdrawiam. Pozdrawiam serdecznie. Dobra, tutaj się przyda. Tutaj też dzielnica przemysłowa, bo tu jest taki ten przemysł śmieszny, że to szok. Dlaczego on musi być taki śmieszny?
A tutaj będzie teraz remis, przez to, że se dali sobie mury, to już będzie remis. Ja cię kręcę i się teraz męcz, człowieku, z tym. Weź się teraz baw. U, ile tu awansów już mogę? To chyba przygważdżanie. Bęc. Że tutaj moi rycerze... Dobra, ja ich wycofuję, bo już zaczynam się cykać o nich. Misjonarz Benz. Tutaj ta fregata póki co nie przyda się, więc mogę ją czuwać. Ale widzę, że będę mógł zająć morsko to miasto i to miasto, więc moja galela pędzi być gotowa i moja kwadydema pędzi. I potem ich ulepszę i będę miał na te dwa miasta już jakiś tutaj od południa zaczep. Jak dobrze pójdzie, to nie będę musiał tym paskiem przechodzić. Kontynuujemy akcję buddyjską, buddyzacji. St. Louis też. Powoli do przodu. Poważna wygrana. Dobrze. To wykorzystamy na pewno. A moi rycerze się cofają i healują, bo ich stracić nie chcę. Tutaj korpus musi być z tą wieżą. I powoli do przodu. Działa polowe. O, już ostrzał. Ostrzał Bostonu rozpoczęty, ale widzę, że ten Boston jest twardym zawodnikiem. Tutaj rycerzy zostawmy na razie, bo szkoda mi ich rzucać na poważne porażki. Póki tu nie ma wieży. Jeszcze chwilę się zejdzie. Tu już buddyzm. Dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Tak, Filadelfia też. Benz. Nie będzie nam tutaj judaizmu. Benz. Dobrze. Tych misjonarzy proszę. Nie, dobra, na razie. Gdzie ich mogę wysłać? Nie, tych miasteczek małych, państw miast mi się nie opłaca. Raczej swój teren powinienem zadbać. Więc tutaj proszę do pokrowki. Zrobię wszystko, by opóźnić zwycięstwo religijne tych dziadów. Popsuję im każdy plan. Nie dam się, jestem e-sportowcem w cipkę. Aha! A, to Valletta, to mi nie szkoda.
Sądzę, że ludzkość.
Przestańcie stawiać opór. To nie jest miłe, kiedy ludzie stawiają opór. Bądźcie spokojni. Nic strasznego się nie dzieje, naprawdę. Naprawdę. To tylko próba przyłączenia was do tego lepszego imperium, bo jesteście w tym gorszym. Naprawdę nie warto stawiać oporu. Naprawdę nie warto stawiać oporu.
No, zaraz St. Louis będzie nasze. Zagłębie Ruhry nieruszone, no ale ja... Kurczę, 16 produkcji to wydaje mi się, że to nie było mało w Civce. A ja mam takie ogromne te czas oczekiwania na cuda. Serio zastanawiam, skąd to się bierze się. One to już Nowy Jork chyba mogą zacząć ostrzeliwać. O, już mam dwa węgla casualowo, S. A tu jest kolejny węgiel. Bardzo dobrze, że węgiel mamy. Bardzo mi się to podoba. Że już wydobujemy na start. Wydobywujemy. Aż się śnieg posypał. O, dzięki za info. Spoko, fajnie, spoko, doceniam. Czy wy możecie to zająć już i mieć spokój na tym froncie? O, mogą. Jak miło. Trzecie miasto amerykańskie zdobyte.
Do naszej cywilizacji.
Inżynier, wielki inżynier, wow, ale super inżynier. Aha, oni mogli mnie strzelać, a ja w nich nie mogłem, żałosne. Dobra, misjonarz pędzi tu. I on. A ten jeszcze chwilę czeka, bo musi czekać. A, bo dla beki. Dobra, wysyłamy już do tego Nowego Jorku. Co nam zrobią? Jesteśmy gigaczady. Kurde, szkoda, że nie mam tu piechoty, tylko samą tą kawalerię i rycerzy, bo przez to nie zdobędziemy Bostonu aż tak łatwo, tak szybko. Bo rycerze mają niewielkie porażki. Jeszcze chwilę to zajmie. A tego wielkiego człowieka damy do Wołomina i tam niech zbuduje te mury. Bo on nam mury zrobi. Bardzo, bardzo miło z jego strony, ale jednocześnie bardzo bezużytecznie. Co mnie te mury obchodzą, jak tutaj nigdy nie będzie prawdopodobnie już wojny. Aha! Ale niemiło. Dobrze, dobrze, że mamy 1300 golda. Ej, yo! Zabili mi kogoś? A nie, Valetcie zabili, dobra. A to Valette. Kto pytał? Uwaga, uwaga. Wow! Proszę działać. Proszę buddyzmować. Tutaj potężna akcja ataku trwa. Remis, a to dalej za mało. A se podejdę już. A se podejdę, tak o, a mogę, a mogę. Pora się napić cisowianki, widzowie. Polecam cisowiankę. Fajna woda. Gardło nawilżone, można wracać do ciężkiej pracy. Ciężko jest grać na kompie.
Astronomia daje o
Ciężko się gra na kompie, także no youtuber to chyba taki dosyć poważny zawód. Ile tutaj ja muszę tego buddyzmu nabijać? Ja cię kręcę. Ty, ten jeszcze dwa mury może zrobić. To dawaj go tu.
O Jezu, tu zaraz mnie pokonają. Tom, tom, tom. Mało HP już mam. Ja trochę zaczynam cykać. Aż się chyba cofnę na wszelki wypadek. I pohealuję, bo nie chcę je stracić. <gasps> A co ja tutaj widzę? Na, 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 na. Gdzie ja tych osadników mogę wysłać w sumie? <laughs> Jak już za darmo dają. Oj, tutaj dotarli. Dobra, najpierw tymi się zajmiemy. Dlaczego to tak przeskakuje zawsze? To mnie tak denerwuje. I kupimy im tą miedź. Jest potrzebna. I tu proszę, kopalnia. Przestań przeskakiwać. I potem trzeba ryby, kraby znaczy się. I potem znowu kraby. I jeszcze jedne kraby. Chyba jakieś farmy. Tu jeszcze jeden budowniczy musi być na pewno. Dobra, i musi się robić młyn wodny, bo bardzo mało żywności będzie w tym mieście. Tą piechotę mogę wysłać już do Nowego Jorku. Tą gdzieś tu. Bęc. Bęc, bęc, bęc. Kurczę, ta bombarda jeszcze nie może nic robić, no. Dobra. To ja się zdenerwowałem. To ja ich tak klepię. Za karę. A wracając do kwestii osadniczej, gdzie ja ich mogę wysłać jeszcze, żeby to miało sens? To tutaj nie będzie nic poza jednym gipsem. Tu już wszędzie są zajęte tereny. Też. Może tutaj Grekom coś pod nosem zrobić. Franka. Srebro, perły, ryby. Prank na Grecji? Prankuję Grecję prank? Gdybym tu był, sporo bym mógł zebrać. Ej, dobra, robimy prank na Grecji. Najśmieszniejsze gówno. Tylko co to za drogę wybrało? Halo. Tędy tu jakoś... Dobra, ja widzę, że najpierw to trzeba ich inaczej przeprowadzić przez życie. A dopiero potem się zastanawiać. No, tu Aztekowie już judaizm wraca z powrotem. Może muszę zacząć tworzyć nowych misjonarzy. I dajcie mi ten Boston. Dawać mi ten Boston. O, mogę wreszcie z bombardy przywalić. Wreszcie.
Koniec tego dobrego. Zajmować się Boston i mieć święty spokój. No ile można? O, o! No. Tu healowanko. Eleganckie healowanko. Tylko wieżę ten podepniemy pod nowych białasów. Wieża ma nowych kolegów znowu. Starzy koledzy się wyleczą, ale wieża już ma nowych. Tutaj te działa polowe też coraz mocniej dostają, ale klepią ten Nowy Jork. Tak powoli go psują. Tu piechota pędzi, niech ona szybciej pędzi. Szybko pędzić. Okej, tu już ładnie buddyzm się rozszerzył. Tutaj potrzebuję misjonarzy do Bostonu. Razy 2. I tutaj na dół do mnie. Razy 2. Ja się tak łatwo nie dam. Ja się tak łatwo nie dam. Dobrze, wieża oblężnicza. Skipujemy, skipujemy. Dawaj mury. Bęc. Dobra, jeszcze w jednym mieście mury. Będzie to... Nie wiem co. Ja jestem Newem. Chłopaki. Wiem, że trzeba w tym mieście, w Kuloba, trzeba kupić rzeczy. Może w tym Kuloba mury? Bo to jest jednak nadmorskie miasto, więc ma większe ryzyko niż taki na przykład Neapoli, któremu nie grozi już nic. W ogóle tutaj kupców potrzebuję. Bo nie ma jedzenia tam, a kupcy jedzenie mogą przywieźć czasem. W sumie to zawsze, ale no... Się przydaje to.
Widziałem bank pospolitą pomyłką.
Chwila, chwila, chwila. Ale mnie denerwuje to przeskakiwanie. Dajcie mi normalnie funkcjonować. To miasto potrzebuje skupienia się na jedzeniu. I potrzebuje kupca, który będzie zara jedzenie woził. Tutaj też jedzenie, ale to strasznie dużo produkcji zabiera. No trudno, ale musi być jedzenie, żeby wykorzystać to wszystko. Żeby moja farma złota generowała złoto. To najpierw muszą być ludzie, którzy będą je generować. Tako się rzecze. Tutaj, awansik. A zbroja. A ta bombarda to pod Waszyngton już powinna pędzić. Bo Nowy Jork zdobędziemy. No, ta Ameryka już tutaj pasek zdobyty, więc łatwo. I myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam się podobało. O, tutaj jeszcze proszę bardzo. Obrzydliwe ataki. Także tak. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!